Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. <clears throat> Wybaczcie. Słuchajcie, no... Zapytaj Kine miało być troszkę później, ale z racji tego, że zostało nam już niecałe 40 osób do 14 tysięcy. Słuchajcie, to są liczby, których ja nie ogarniam. To jest naprawdę coś, co ja kurwa, przestałam ogarniać już dawno temu i dalej nie mogę uwierzyć w to, że mamy kolejny 1000. I słuchajcie, oprócz Zapytaj Kine tego na 14 tysięcy będzie jeszcze jedno na 15, kolejne będzie na 17,5, to wam mogę powiedzieć już od razu. Jeszcze jedna sprawa. Pytania zadajecie pod tym filmem, tylko do jutra, do godziny 20. Dlaczego? Dlatego, że cóż, ja w czwartek cały dzień jestem na uczelni, w piątek wyjeżdżam. Wracam dopiero w poniedziałek w nocy, więc żeby to nagrać, miałam czas dopiero we wtorek po południu i tak naprawdę dostajecie wszystko z tygodniowym opóźnieniem. Ja nie wiem, czy do jutra do 20 zdąży mi wbić 114 tysięcy, za co was, jeżeli nie zdążę, z góry przepraszam. Aczkolwiek chcę, żebyście ten materiał dostali jakoś tak w miarę po przekroczeniu tej liczby. To co? Wy piszecie pytania tutaj i komentujcie, szczególnie tutaj. Subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina. Przypominamy, to Zapytaj Kine będzie bez młotki, więc pytania do młotki możecie sobie odpuścić. I co? Trzymajcie się, cześć!